Ach, nowy dzień, wszystko spoko, ale martwi mnie ten dług, nie wiem, co z tym zrobię, będę musiał pracować dla tej parówy, ech. Idę coś wpierdolić, a no tak, dzisiaj skoczę po wypłaty i do fryzjera, w końcu, może potem skoczę na panienki, hehe. Dobra, co ja to miałem, a miałem coś opierdolić, to zaczynamy, co by tu upichcić, dobra parówy jak ten wagos i do tego parę jaj, zajebiście. Tylko umyję łapki, hehe. Dobra, zabieramy się za robotę. Ło, kurwancka, ale się nawpierdalałem. Z dwóch parów zrobiło się siedemnaście, ale chuj masę trzeba mieć, hehe. Kurwa, nowiutka kolekcja z lumpeksu za czterdzieści dolarów i chce się żyć. Dobra, będziemy ruszać do roboty, w końcu jakaś kaska ble, ja pierdolę. Pewnie już mi odholowali, kurwa, dobra, przebiegnę się, przynajmniej zrobię trening. Łocie chuj, nie wiem ile przebiegłem, ale w chuj, dobra, idę pogadać z szefem. Witam szefunciu, jak leci?
Świetnie, Karl, nie było mnie wczoraj, ponieważ miałem bardzo ważne spotkanie biznesowe. Proszę, oto twoja wypłata, nie wydaj na głupoty, kup sobie coś fajnego.
Dziękuję szefie, miłego dnia i do zobaczenia.
Nawzajem i do zobaczenia, Karl.
Dobra, w końcu jestem na miejscu, ogolę się na sztywnego gita. Witam panie fryzjer, opierdoli mnie pan?
Witam, jasne, że cię opierdolę, jak chcesz.
Na sztywnego gita pisiora, da się tak?
Pewnie już cię robię na sztywnego pisiora.
No no panie fryzjer, to żeś się postarał. Podoba się? W chuj, dzięki pan fryzjer. Zajebiście teraz wyglądam, cieszę się w chuj, ale dobra, trzeba zapierdalać do chałupy i czekać na te kurwy żółte. Kurwa polisman, co ty odpierdalasz? Pojebany jakiś, gorzej niż moja ciotka, jak kiedyś dostała do łba i zamknęliśmy ją w psychiatryku, ale to historia na kiedy indziej. Dobra, jestem na miejscu.
Halo, pobudka Karl, nie śpij mi tu królewiczu.
Co, ja pierdolę, znowu mi wyjebałeś, nie mogłeś po prostu do mnie przyjść?
A po chuj, jak mogę się trochę zabawić w porywacza i przy okazji ci wyjebać hehe.
Dobra, do rzeczy, czego ode mnie chcesz?
Zrobisz coś dla mnie. Pamiętasz, jak ci mówiłem, że polatasz z paczkami i w ogóle, to chuj w paczki, zaczniesz z grubej rury i odpierdolisz dla mnie kogoś.
Ale, ja a.
Nie ma ale, jedziemy, zbieraj się. Dobra, ten tutaj stoi z tymi w zielonym, jego masz rozjebać.
No okej, a co potem?
Potem radź se sam, jak coś spierdolisz to koniec współpracy i przy okazji twojego nic nie wartego życia.
Dobra, to dawaj broń.
No dobra, ale pamiętaj, jak coś spierdolisz to koniec, żeby było ci łatwiej z racji tego, że jesteś nowy. Moi chłopcy będą robić rozpierdol na mieście, żeby odciągnąć policję. Powinno ci pójść dosyć łatwo nawet jak na ciebie, Karl.
Dobra, mi nie musisz powtarzać, dzięki, że się tak o mnie troszczysz.
Ja pierdolę, ten idiota myśli, że się o niego troszczę, jaki zjeb, brak słów.
Dobra, po cichutku, nie mogę popełnić żadnego błędu. Ja pierdolę, naprawdę to zrobiłem, kurwa trzeba spierdalać. Ano tak, ten cwel mnie zostawił. Dobra, spierdalamy na pieszo. Dziadzia kurwa wypierdalaj.
Łe, co jest kurwa, ty chuju?
Dobra dziadzia nie pierdol, spierdalamy i... Ło, cię chuj, nie umiemy prowadzić tego auta. O kurwa a a a, mister Policeman wypierdalaj. Ło, kurwa co ja robię i jeszcze do tego kolejnego policemana rozjebałem. Ja pierdolę, w końcu w domu.
Dobra, idę spać, mam dość na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie drugiego odcinka serii Życie Cejota. Zapraszam na kolejne odcinki.